Przedstawiamy oczyszczacz powietrza Levoit Core 300S. Z jego intuicyjnym designem i bezproblemową integracją inteligentnych sterowników nigdy nie musisz się martwić o to, czym oddychasz. Wyposażony w czujnik laserowy o wysokiej precyzji, który reaguje na stopień zabrudzenia powietrza w Twoim domu. Core 300S wykrywa zmiany w jakości powietrza, zanim Ty to zauważysz. Zaczyna działać z wykorzystaniem technologii VortexAir. Brudne powietrze jest zasysane dookólnym wlotem. Oczyszczacz powietrza może filtrować powietrze w pomieszczeniu nawet 5 razy na godzinę, pochłaniając szeroki zakres szkodliwych cząstek unoszących się w pokoju. 3 stopnie filtracji eliminują wszystkie zanieczyszczenia powietrza, zaczynając od dużych cząstek, takich jak kurz i kłaczki. W kolejnym kroku medyczny prawdziwy filtr HEPA zatrzymuje mniejsze cząsteczki takie jak pyłek, sierść zwierząt i wirusy. Na koniec nieprzyjemne zapachy i toksyczne opary są absorbowane i rozkładane za pomocą opatentowanej formuły ARC.